Ach, nie ma gola!
Źle wykonał ten rzut karny.
Przyjął i odgrywa z powrotem. Przerywa tę czy Messi. Gol i wyrównują. Spójrzmy na tego piękne uderzenie. Hat-trick to jego wielki dzień.
Jest w niesamowitej formie, wykorzystał bezbłędnie wszystkie okazje. Takie wykończenie jest domeną najlepszych zawodników na świecie. Chyba każdy by się cieszył z takiego gola.
Świetnie się ustawił i przejął piłkę. No i Cristiano Ronaldo. Może być groźnie. João Moutinho! Ależ wspaniale!
Ależ wspaniała interwencja. On ciągle sam broni remisu.
No, spanikowany był przy tej interwencji. Niecelnie i wciąż remis. Czytelne podanie, zbyt czytelne, przynajmniej dla niego. Nabiera tempa, wciąż utrzymuje się przy piłce. Messi. Już blisko pola karnego. No, ucieka obrońcy. Higuain. No brawo, znakomicie uniknął teraz ślizgu rywala. Uderzenie dzięki tej bramce prowadzą. No, zadali kolejny cios rywalowi.
To im da większą pewność w grze.
Helder Postiga. Miguel Veloso. João Moutinho. No, chyba nie do końca o to mu chodziło. Fabio Concentrao. Miguel Veloso. João Moutinho.
Helder Postiga. Banega. Javier Mascherano. Messi. Ale wspaniale to zrobił, cóż za zagranie. João Moutinho. Sędzia pokazuje, że zaczną od własnej bramki. No, przejął, ale nie opanował piłki. Czy to wykorzysta? Uderza! I mamy gola, proszę Państwa. Kolejny atak kończy się bramką. To dowód na to, że nie tracą koncentracji pomimo prowadzenia. Miguel Veloso. João Moutinho. No, on jest przykładem prawdziwego boiskowego wojownika.
Mógłby chyba jeszcze biegać następne 90 minut.
Podniesiona chorągiewka, spalony. Mascherano. Strata i przy piłce rywale. Będzie strzelał? Najkrócej i lapidarniej sytuację na boisku i na trybunach oceniłbym stwierdzeniem mizeria.
I to jaka?
Messi. Ależ pięknie teraz odebrał piłkę.
Świetnie gra dzisiaj i w ofensywie, i w defensywie.
Miguel Veloso. Helder Postiga! Pudła, szkoda.
Gdyby tak mocno nie podszedł pod tę piłkę.
Garay. Znakomicie odebrał piłkę na skrzydle. Czy to wykorzysta? Szansa! No, pokazał cały swój kunszt bramkarski. Banega. No, dobry odbiór po stracie piłki. Czy to wykorzysta? Znakomitym wybiciem zażegnał niebezpieczeństwo. Brawo. Helder Postiga. Akcja zatrzymana. Higuain. João Moutinho. Wysokie podanie skierowane do Cristiano Ronaldo. Dobre przejęcie w obronie. Brawo. Czy to wykorzysta? Zdecydował się na strzał. Zdecydowane wybicie obrońcy, no i koledzy z drużyny oraz bramkarz są mu wdzięczni. Banega. Odzyskali piłkę w środku pola. João Moutinho. A teraz przy piłce Cristiano Ronaldo. Czy to wykorzysta? Jest okazja! Piękne uderzenie z woleja. Coś niesamowitego. Piłka po tym strzale odbiła się od obrońcy i trafiła do bramki. Świetnie sobie tutaj poradzili. Oczywiście musiało się to tak skończyć.
Obronił pierwszy strzał, ale piłka pozostała w polu karnym i padła łupem niepilnowanego zawodnika rywali, który miał więcej sprytu.
Javier Mascherano.
Fabio Concentrao. Cristiano Ronaldo. Zatrzymany atak. Garay. Podaje z powrotem. Sędzia przerywa akcję i popatrzmy. Sędzia pokazuje żółtą kartkę. Zespół już gra w osłabieniu. Trzeba przyznać, że troszkę mu się upiekło.
Jeżeli nadal jednak będą grali tak ostro, to skończy się tym, że sędzia wyrzuci kolejnych zawodników z boiska.
Mascherano. Efektowna obrona i to przy linii bocznej boiska. Przy piłce Cristiano Ronaldo. No, może być groźnie. Piłka w pole karne. Chris, bramka, nie, słupek.
Zbyt pewnie się chyba poczuł i w efekcie niecelny strzał.
Czy to wykorzysta? Uderza. Próba odbioru piłki wślizgiem. Garay. Banega. Szansa! No, może być gorąco. Banega. Zrobił wślizg. Rozpoczynają jedną z ostatnich akcji tego spotkania. Być może uda im się wyrównać. Banega. Zabaleta. Prawie, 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 ale nie opanował piłki.
Helder Postiga. A teraz przy piłce Cristiano Ronaldo. João Moutinho. Może to być ostatnia akcja w tym meczu. Mają jeszcze szansę, by doprowadzić do remisu. Zabaleta. Mecz dobiegł końca. To tylko mecz towarzyski, ale porażka to porażka.
Teraz trzeba.